Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz. Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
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 Podobieństwo.
No.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Obraz.
Podobieństwo.
Aha.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Obraz.
Obraz podobieństwo.
Podobieństwo.
Podobieństwo już?
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Obraz.
No, ja nie umiem inaczej mówić.
Podobieństwo.
Obraz. Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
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 Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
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 Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Aha.
Obraz.
Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz. Obraz. Obraz podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz. Podobieństwo.
Podobieństwo. Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz. Podobieństwo.
Obraz
Podobieństwo. Obraz.
podobieństwo.
Obraz. Podobieństwo. Obraz. Obraz.
Aha.
Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Obraz. Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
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 Obraz.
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 Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz. Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
No.
Obraz.
Obraz. Podobieństwo.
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 Obraz podobieństwo.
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 Obraz.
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 Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz. Podobieństwo.
Obraz podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo.
Obraz.
Obraz.
Podobieństwo.
Podobieństwo.
Obraz.
Podobieństwo. Obraz.
Podobieństwo.